Dzień dobry, witam serdecznie. Prawdopodobieństwo zdarzenia A jest sześć razy mniejsze niż prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, czyli P od A jest sześć razy mniejsze, czyli sześć takich zdarzeń P od A jest równe P od A prim. A my wiemy, musicie ten wzór zapamiętać sobie, że P od A plus P od A prim, czyli zdarzenie i zdarzenie do niego przeciwne, jest równe jeden. Po prostu musicie to wiedzieć. I teraz, jeżeli wiemy to, no to za to albo za to z, z, postawimy sobie za P od A prim to. No i w ten sposób mamy tak, że P od A plus zamiast P od A prim sześć P od A, bo teraz będziemy mieć jedną zmienną, właśnie o to chodzi. Jest równy jeden. P od A plus sześć P od A prim to jest siedem P od A prim. P od A, przepraszam, tam nie ma prima żadnego. Dzielimy na siedem, czyli otrzymujemy, że P od A jest równe, kochani, jedna siódma, tak? A oni pytają, wobec tego prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe. A jest jedna siódma, a P od A prim w tym przypadku jest sześć razy większe, czyli P od A prim, kochani, ale A napisałem momencik, P od A prim będzie sześć razy większe, to będzie sześć siódmych. No i zobaczcie, sześć siódmych plus jedna siódma daje w sumie jeden. Wszystko się zgadza, obydwa warunki są spełnione. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków. Wzór do nauczenia. Przykład zdarzenia i zdarzenia do niego przeciwnego. Jeżeli w urnie mamy białe kule i czarne kule, to jeżeli zdarzenie P od A to jest wylosowanie takiej czarnej kuli, to przeciwne do zdarzenia A będzie wyloso-, wylo-, niewylosowanie czarnej kuli, czyli to samo będzie znaczyło jak wylosowanie białej, bo innych kul poza tym nie ma. Jeżeli to zrozumiecie, ło, to macie każde zadanie z prawdopodobieństwa w najmniejszym palcu i robicie na sto procent maturę. Pozdrawiam, do zobaczenia.